Budowa ośrodka zdrowia w Siechnicach i postępy jej realizacji to jedno z najczęstszych tematów poruszanych przez mieszkańców gminy Siechnice. Co do tej pory udało się zrealizować? Na to pytanie odpowie nam Piotr Gądziński.
Na dzień dzisiejszy na zadaniu inwestycyjnym pod nazwą Budowa Gminnego Ośrodka Zdrowia jako budynku pasywnego zostały wykonane roboty polegające na zabezpieczeniu pionowych ścian głębokiego wykopu nowatorską metodą firmy Keller w postaci ściany przeciwfiltracyjnej, która pełni funkcję zabezpieczenia ścian wykopu oraz zabezpiecza sąsiadujące nieruchomości przed oddziaływaniem odwodnienia dna wykopu inwestycji. Po wykonaniu zabezpieczenia pionowych ścian głębokiego wykopu przystąpiono do wykonania robót ziemnych. Po wykonaniu robót ziemnych zostały wykonane pionowe odwierty dolnego źródła ciepła wraz z zabudowaniem sond, rurażu pionowych odcinków oraz poziomych jako dobiegów dolnego źródła ciepła od studni rozdzielaczowej do pionowych odcinków. Po zrealizowaniu instalacji dolnego źródła ciepła generalny wykonawca wykonał podkład z chudego betonu dorzędnej pod posadowienie płyty fundamentowej. W międzyczasie, ze względu na coraz liczniej występujące ponadnormatywne opady atmosferyczne, które coraz częściej stwarzają zagrożenie podtopień w centrum miejscowości, generalny wykonawca w porozumieniu z zamawiającym przystąpił do przeprojektowania kanalizacji deszczowej celem zaprojektowania większej zdolności retencji wód opadowych na terenie inwestycji, a następnie w sposób kontrolowany zrzucać wodę opadową do sieci kanalizacji deszczowej za pomocą zastosowania regulatorów przepływu. Ze względu na bardzo trudną sytuację rynkową w zakresie dostępności siły roboczej oraz trudność w pozyskiwaniu materiałów budowlanych, jak również dla celu podwyższenia stopnia zabezpieczenia kondygnacji podziemnej przed bardzo trudnymi warunkami wodno-gruntowymi kondygnacji podziemnej ze względu na duży napór wody gruntowej, generalny wykonawca przystąpił do przeprojektowania konstrukcji kondygnacji podziemnej wraz z wprowadzeniem dodatkowego zabezpieczenia kondygnacji podziemnej w technologii betonu wodoszczelnego. W ostatnich dniach generalny wykonawca rozpoczął układanie membrany HDPE jako izolacji przeciwwodnej kondygnacji garażowej. Po ułożeniu izolacji przeciwwodnej w postaci membrany HDPE rozpoczęto prace zbrojarskie w zakresie płyty fundamentowej.